Siema, witam wszystkich. Chciałem zbudować sobie takiego grilla z felgi. Pomysł co prawda nie jest mój, ale spróbuję tutaj coś od siebie dodać. Część rzeczy miałem, część po prostu pojechałem, kupiłem na złomie. Postanowiłem, że to zważę, ile to wszystko, cały ten materiał waży i mniej więcej ile by za to wyszło na złomie, gdybyście chcieli kupić sobie i zbudować takie cudo. Tu już ściągłem oponę szybko, bardzo szybko. Jak widzicie, stare opony nie chcą tak łatwo schodzić, a na wulkanizację mi się nie chce z tym jechać. Lewarek miał być, czy podnośnik miał być na początku taki, ale znalazł się też podnośnik ze 126P. Więc co, dobra, wrzucamy to na wagę. Waga tego to mniej więcej 28 kg. Więc tak, gdyby to zaokrąglić do 30 kg i policzyć, że złom po 2 zł zapłacicie, to by wam wyszło około 6 dych. 60 zł na chwilę obecną, ale to zależy od ceny złomu i tak dalej. Dobra, bierzemy się za czyszczenie i spawanie tego.
No i tyle byłoby z garażu. Taki efekt końcowy tego wszystkiego. Tu sobie wziąłem olej roślinny, żeby podsmarować ten lewarek, bo takim zwykłym nie chciałem. I tak to pracuje. W górę, w dół. Ruszt jest oczywiście ściągany, żeby to można było umyć. Tutaj można sobie wyciągnąć, wysypać popiół. O. Pokażę wam to z bliska trochę. No, tak to z bliska wygląda. Spokojnie w stówce za materiał można się zmieścić. Złomu za 6 dych. Ten lakier ognioodporny koło 20 zł i taki grill sobie zrobić. Ważne, żeby z tego resora czy amortyzatora powyciągać te gumy. To od dołu zostawiłem, bo ona raczej nie powinna się tutaj od temperatury zacząć piec, ale te od góry mogłyby. Tutaj sobie taki napisik dałem, welcome. I tak to wszystko wygląda. Gdzie to można sobie wyciągnąć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.